Dla mnie udział w wysłuchaniu publicznym jest oczywisty. To właśnie tak powinna wyglądać aktywność obywateli i polityków w polityce. Ja właśnie chciałabym, aby politycy bardziej z obywatelami rozmawiali niż do nich przemawiali i dlatego biorę udział w wysłuchaniu publicznym. Chciałabym, aby takie wysłuchania publiczne stały się stałym elementem zarówno polskiej, jak i europejskiej debaty politycznej. Bardzo dziękuję obywatelom R P, że zdecydowali się zorganizować te wysłuchania, podjęli trud zorganizowania tych wysłuchań, ale także chciałabym podziękować tym wszystkim, którzy zdecydują się przyjść i posłuchać tego, o czym będę chciała mówić. A będę chciała mówić o naszych prawach i wolnościach, będę chciała mówić o polskiej demokracji i o tym, że taki ciężar walki o polską demokrację, o nasze prawa i wolności przesuwa się teraz przed instytucje e, europejskie. Chciałabym także, aby to wysłuchanie publiczne i wszystko, co powiem podczas niego, było potraktowane jako moje swego rodzaju zobowiązanie wobec obywateli, z których, z którego będę mogła być rozliczana niezależnie od tego, jakie decyzje zostaną podjęte przez grupę parlamentarną, do której będę należała.